Jest ze mną Ola Maj. Śmigała tutaj Citroenem Saxo z numerem czterysta piętnaście. Rzadko się zdarza, żeby panie się ścigały w tak hardkorowej dyscyplinie. Powiedz, skąd ta pasja się wzięła u ciebie?
Witam wszystkich, cześć, pozdrawiam was tu z góry. Skąd się wzięła ta pasja u mnie? Chyba urodziłam się w samochodzie, tak się śmieję przynajmniej. Od zawsze, od dziecka bardziej kochałam samochody niż bawienie się lalkami, więc, więc zdecydowanie chyba od tamtego czasu jeszcze. No a tak bardziej, bardziej motoryzacyjnie, bardziej motorsportowo. Od jakichś siedmiu, ośmiu lat gdzieś tam jestem w tym motorsporcie. W rallycrossie pierwszy sezon, dopiero moje początki, zresztą chyba widać. Ale ten, ale lubię adrenalinę, po prostu pewnie, pewnie dlatego taki sport.
Na pierwszej rundzie, bo to jest twój debiut, jeśli chodzi o sezon e, cały, masz zamiar przejechać całość. Lausitz na pierwszej rundzie, trochę tam się coś stało, auto się popsuło. Jak będzie dzisiaj?
Mam nadzieję, że dojadę do końca, przynajmniej tak bym chciała, taki jest mój cel. Jechać, uczyć się i zdobywać doświadczenie, to jest najważniejsze.
Słuchaj, ja tak jak przygotowywałem się do tych zawodów, widziałem, że e, też udzielałaś się na kanale YouTube, pokazywałaś, jak prawidłowo zająć na przykład pozycję w aucie. Masz uprawnienia e, instruktora, tak, jazdy?
E, tak, mam ukończony kurs e, instruktora techniki jazdy, jestem w tym momencie przed egzaminem, więc też trzymajcie kciuki, żebym zdała. No i zapraszam do Toruńskiej Akademii Jazdy na szkolenia.
Serdecznie zapraszam. A jeszcze właśnie powiedz mi takie jedno pytanie. Najczęstsze błędy, e, jakie my popełniamy kierowcy? No bo nie każdy jest kierowcą wyścigowym, nie każdy ma licencję, nie każdy ma super umiejętności. Twoje trzy najważniejsze rady, żebyśmy wszyscy jeździli bezpiecznie.
Jeździmy po pierwsze przepisowo, po drugie dbajmy o pozycję za kierownicą, która naprawdę dużo, dużo zmienia. E, spróbujcie sobie pojeździć na jakichś wolnych slalomach z pozycją taką jak większość jeździ, czyli lewy łokieć, złe ułożenie rąk i tak dalej, i tak dalej. A później usiądźcie prawidłowo, tak jak my tłumaczymy, jak instruktorzy tłumaczą i zobaczycie, jaką różnicę.
Okej, serdecznie dziękuję. Myślę, że e, już po wyścigach się dostaniesz e, do finału. Bardzo trzymam mocno kciuki. E, ja tylko podpowiem, że mamy też e, panie na przykład takiej dyscypliny hardkorowej jak motocross. Właśnie w Cieszynie odbywają się Mistrzostwa Europy, gdzie startuje nasza koleżanka Joanna Miller, która na co dzień mieszka e, w Gdańsku. No i co? Nie ma już tego hasła baby do garów, to nie jest prawda. Wkrótce myślę, że my faceci zejdziemy na drugi plan. Trzymam kciuki, dzięki bardzo i powodzonka. No właśnie dziękować, bo podobno to przynosi, przynosi pecha.
Mam nadzieję, że nie przyniesie pecha, więc pozdrawiam was wszystkich jeszcze raz, trzymajcie kciuki.
Ola Maj, serdecznie dziękuję. Jedyna przedstawicielka płci pięknej w dniu dzisiejszym w wyścigach. I co my tutaj mamy?